Siemanko, z tej strony Maks w Audi. Witam w garażowym vlogu. Jak widać w pustym garażu, ponieważ Audi jest, tak jak już wiecie lub nie, ze społeczności u mechanika. Nic się nie popsuło, po prostu wymieniam rzeczy, które są po prostu eksploatacyjne. No, zużyły mi się tarcze z przodu, już mam na nich ponad półtora roku na nich jeżdżę, no to zrobiłem spokojnie te sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, już yy, rancik delikatny zrobił się na tarczy, ale głównie nie wymieniam dlatego, że zrobił się rant, bo one by jeszcze polatały i to spokojnie z półtora roku, jak nie rok. Rok na pewno do półtora roku by polatały jeszcze, ale nawet klocków jest jeszcze połowa, może lekko ponad połowa była klocków jeszcze, także jeszcze spokojnie by polatały, ale po prostu no, krzywe były. Biło mi delikatnie kierownicą. Yy, przepraszam. Yy, biło mi delikatnie kierownicą. Yy, na piętnastkach to nie było tak bardzo odczuwalne. Wręcz yy, mógłbym powiedzieć, że osoba, która się tak nie zna na samochodach, nie wie jak to działa, to nawet by tego nie zauważyła, że coś bije. Ale na siedemnastkach już to było bardzo odczuwalne, no i jako że już mamy marzec, czyli no pewnie w tym miesiącu się zmieni już te koła na letnie, które tu leżą, no to będziemy znowu odczuwać to nieprzyjemne bicie podczas hamowania, no i postanowiłem sobie wymienić te tarcze. Tarcze klocki oczywiście z przodu na nowe. Yy, na społeczności jest zdjęcie. O właśnie takie, nie wiem czy widać, chyba powinno być widać, a jak nie będzie widać, to sobie wejdziecie na społeczność na kanale i zobaczycie, co tam mam. No kupiłem zestaw z Brembo, tutaj są dwa pudełka, ponieważ no jako że półtora roku wymieniałem te tarcze temu, to nie pamiętam tak do końca, czy yy, yy, miałem, bo w osiem L kach tych zwykłych jeden osiem występują dwa rodzaje tarcz, dwieście pięćdziesiąt sześć milimetrów i dwieście osiemdziesiąt milimetrów, także ja miałem, ja mam chyba te dwieście pięćdziesiąt sześć, te mniejsze, ale kupiłem obydwa, znaczy kupiłem, wziąłem od, od siebie z pracy, ja za to nie muszę płacić yy, od razu, tylko mogę na koniec miesiąca nawet zapłacić, jako że pracuję po prostu w hurtowni, także mogę sobie pozwolić na takie coś, że na przykład wezmę sobie nawet pięć typów tarcz czy sześć i za nie nie zapłacę, po prostu później je zwracam, a tą co sobie założyłem, tylko za nią płacę, także pod tym względem jest spoko. No i mam dwa rodzaje tarcz, tak jak już wcześniej mówiłem, dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście osiemdziesiąt. No klocki No i płyn hamulcowy pół litra, ale to nie kupowałem, bo to już miałem dawno, no warto mieć w garażu czy w samochodzie małą ilość y, płynu. To jestem tego zdania, ja zawsze wożę ze sobą olej, płyn chłodniczy, y, no po to, że jak się auto jest leciwe, także no dwadzieścia dwa lata ma, jak to już jeden kolega napisał z okresu P R L u, ale do tego jeszcze dojdziemy. Y, Także zawsze akurat płynu hamulcowego nie wożę ze sobą, ale te pozostałe dwa wożę. Płyn hamulcowy zawsze mam w garażu. Co tydzień w sobotę lub w niedzielę po prostu sprawdzam sobie stan tych płynów wszystkich w samochodzie, żeby to było, miało ręce i nogi, na bieżąco było sprawdzane. No i yy, no ale dałem też mechanikowi, no bo yy, po prostu jeszcze zaciski z tyłu będę regenerował po prostu, bo dlatego, że prawy nie hamuje w ogóle, a lewy troszkę, troszeczkę tylko hamuje, ręczny jest spoko, tylko no po prostu albo się tłoczek za, zapiekł, albo się zapiekły prowadnice. Także kupiłem prowadnice, tłoczki, no i reparatorki zacisków, oczywiście na dwie strony, na lewą i prawą. Yy, no i co? Dlatego zmieniam te, hmm, robię te yy, hamulce, no po prostu na, po pierwsze, co najważniejsze, ze względu bezpieczeństwa, żeby to miało, żeby to dobrze hamowało, żeby nie było niespodzianki na drodze, a po drugie, no jak będą mi hamować tylko przednie hamulce, bo jedno koło z tyłu i to jeszcze lekko jak hamuje, no to ono nic nie daje tak naprawdę. No i po prostu te tarcze z przodu się znowu przegrzeją i znowu będą bić. Także to nie ma sensu tak zmieniać tarcz i po prostu jak one się mają znowu przegrzać za chwilę i znowu robić to samo, to, to nie ma sensu po prostu. Dlatego tak postanowiłem zrobić. No i tłumik środkowy też został kupiony. Dlaczego? Dlatego, że po prostu mocowanie, które wychodzi od tłumika środkowego, ta blaszka taka metalowa, która wchodzi na wieszak tłumika, ona po prostu się, no nie wiadomo ile ten tłumik ma lat, że skorodowało, no i oderwało się po prostu i wisiało. Nie wisiało tak, że nie dało się jeździć, tylko po prostu no, drgały, latał na boki i zostało to y, przywiązane na drucie na krótki okres czasu. No i teraz, gdy przyszła na to pora, no to po prostu kupiłem tłumik, no i zrobi się na nowo to, żeby to miało ręce i nogi. Może będzie dzisiaj też chodził, bo chodzi głośniej trochę. Na pewno jakieś przedmuchy są, no bo auto jest po prostu no, z okresu P R L u, no i musi mieć być tak jak nie inaczej. Yy, ale do rzeczy.
Może inaczej. Najpierw y, chciałbym, żebyście pod tym vlogiem y, po prostu mm, dodali komentarz, y, co myślicie po prostu na temat tego, że yy, czy gdy mamy na przykład takie auto jak ja, powiedzmy dwudziestoletnie, czy warto w nie inwestować, gdy się coś zepsuje, gdy widzimy, że już coś się psuje, że już nadawałoby się do wymiany, to czy wymieniamy to? Czy po prostu jeździmy aż nie pierdolnie, aż nie rozdupcy się, aż braknie nam hamulcy i wyjebiemy w kogoś, albo kogoś zabijemy. Yy, po prostu no, chciałbym, żebyś, że chciałbym poznać waszą opinię, ponieważ jesteście moi, moimi widzami i chciałbym wiedzieć, co wy na ten temat sądzicie, także chciałbym się dowiedzieć, yy, czy wy wymieniacie coś od razu, gdy wam się coś zepsuje, znaczy gdy wam się coś zepsuje, to musicie wymienić, ale gdy już widzicie, że coś się zaczyna zużywać, że coś jest, nadawałoby się w jakimś niedalekim okresie czasu do wymiany, czy to wymieniacie od razu i na dobre części, dobre jakościowo części, czy na jakieś chińskie, e, powiedzmy, zamienniki mniejszej jakości albo chujowej jakości, e, czy już na lepsze, żeby po prostu nie robić tego za jakiś czas, po prostu, żeby nie robić tego zamiast co pięć lat, to na przykład co dwa i pół roku, albo jeszcze co wcześniej, bo po prostu te chińskie zamienniki mają dużo, dużo mniejszą wytrzymałość niż te oryginały, znaczy oryginały, niż w większej jakości, wyższej jakości zamienniki. Także chciałbym waszą, właśnie poznać waszą opinię na ten temat. No i tak, tutaj jeden gość napisał, możecie sobie oczywiście to sprawdzić na społeczności, bo tutaj właśnie napisał, że szkoda pieniędzy, zainwestowałeś dwa razy więcej niż ten samochód jest wart. Twoje pieniądze rób jak uważasz, ale wydaje mi się, że myślisz mało praktycznie. Dlaczego myślę mało praktycznie? Że wymieniam hamulce, to co jest najbardziej podatne, najważniejsze w samochodzie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Na tym nigdy się nie oszczędza, moim zdaniem przynajmniej, i jeśli już robimy coś z hamulcami, to robimy to porządnie i na porządnych częściach, bo nie wiem, czy jak dodałem na przykład to pudełko z te zdjęcia ze, z całym zestawem Brembo, czy ktoś pomyślał, że nie wiem, jak Brembo to musi kosztować tysiąc złotych. Nie, to jest auto popularne, to jest osiem L, Audi A trzy, yy, auto tanie, bo nie ma co ukrywać, jest to auto tanie i stare, także części do niego też są tanie. Yy, I naprawdę pomiędzy na przykład chujowym jakości części, na przykład za tarczę na przód damy sześćdziesiąt złotych, a za Brembo damy na przykład sto.
I tamta tarcza za sześćdziesiąt złotych wytrzyma powiedzmy półtora roku przy takiej jeździe, na przykład trzydzieści tysięcy kilometrów, a Brembo wytrzyma dziewięćdziesiąt. Oczywiście to też nie zależy od tego, ile my jeździmy, tylko jak hamujemy, w jaki sposób hamujemy i tak dalej. Czy jeździmy w mieście, czy jeździmy na trasie i tak dalej. Ale po prostu daję przykład, że taniej, tańszy, to cena musi jakoś odzwierciedlać jakość yy, części, no bo coś, co kosztuje sześćdziesiąt złotych, a coś, co kosztuje sto dwadzieścia, no to dwa razy droższe, to nie chodzi tylko o to, że za, płacimy za firmę, ale też płacimy za jakość i to widać. Yy, I możecie wierzyć lub nie, ale wiem, wiem co mówię, ponieważ pracuję w hurtowni i wiem, jak to wygląda, jakie są reklamacje i tak dalej na dane towary. Do rzeczy, bo się troszkę zmęczyłem. Gość tutaj napisał, właśnie to co przedtem napisał, przeczytałem, że zainwestowałem w samochód dwa razy więcej niż jest warte. I nie wiem, co ten yy, gość miał na myśli, czy po prostu zainwestowałem teraz przez te hamulce, yy, po prostu to auto, że jest więcej, yy, nie włożyłem teraz tym zakupem niż jest warte, no bo powiem wam tak, tarczy naprzód za klocki, nawet za ten płyn, którego i tak teraz nie kupiłem, i za mm, no te tłoczki, reparaturki, wydech, mm, prowadnice, mm, cybanty, to co się montuje wydech i wieszak tłumika dałem trzysta pięćdziesiąt złotych, coś takiego. Też nie bierzcie to pod, pod uwagę tego, no bo po prostu ja mam dobre ceny na części, znaczy uważam, że mam dobre, może ktoś może mieć na przykład lepsze, ale no uważam, że są dobre ceny na części, przynajmniej dla mnie, i po prostu no ja dałem na to jakieś plus minus trzysta pięćdziesiąt złotych za części, za to co wymieniłem. Także biorąc pod uwagę, yy, nie wiem, zakres tych prac, które właśnie teraz mechanik mi wykonuje, no to myślę, że za części to jest dosyć mało. Yy, biorąc pod uwagę pod, na to, że z jakichś nowszych samochodów yy, same tarcze naprzód pot-, potrafią kosztować yy, tysiąc dwieście złotych, znaczy same tarcze, nawet klocki gdzieniegdzie do Tuarega jakiegoś cztery dwa kosztują, co też jest auto dosyć tanie, bo ile kosztuje trzydzieści tysięcy nawet, no to też nie jest to auto drogie. Zależy dla kogo, no ale powiedzmy auto kosztuje trzydzieści tysięcy, a klocki do niego koszt-, kosztują sie-, siedemset złotych i to też nie jakieś zajebiste. Także macie odzwierciedlenie, tutaj klocki do samochodu kosztują siedemset złotych, a tutaj, e, tyle rzeczy zrobię za trzysta pięćdziesiąt.
No ale do rzeczy. Yy, jeszcze na, na temat tego, że włożyłem w samochód yy, dwa razy więcej niż jest warte. Oczywiście, że tak, że tak jest, nawet nie wiem, czy nie więcej niż dwa razy. A to dlatego, że po prostu ja tym samochodem zrobiłem już sto dwanaście tysięcy. No i nie wierzę, nie wierzę nawet, że w-, kupując nowy samochód z salonu, yy, przez te sto dwanaście tysięcy nic się nie, nie, nie zepsuje jeszcze w tych czasach. Powiedzmy nawet, że kupując yy, samochód dziesięcioletni, jeżdżąc nim cztery lata, bo cztery lata miną mi pod koniec kwietnia, no to za dwa miesiące, no to powiedzmy, że już mam to auto cztery lata i nie wierzę, że przez sto dwanaście tysięcy i przez cztery lata nic się w nim nie zepsuje. Bo nawet nie mówię o rzeczach eksploatacyjnych, ale nawet nie mu-, ale pomijając te rzeczy eksploatacyjne, nie wierzę w to, że nic się w tym aucie nie zepsuje. E, także no, do samochodu nowego, starego czy bardzo starego trzeba dołożyć pieniądze i trzeba się z tym liczyć, kupując samochód. Także nie wiem, czy kolega samochodu nigdy w życiu nie miał, czy, czy co, bo po prostu w samochód zawsze trzeba coś włożyć. Yy, przynajmniej nie znam nikogo, kto w samochód nic nie wkłada. O. Po prostu nie wiem, czy jest taka osoba na świecie, która mając samochód cztery lata, zrobi, robiąc z nim sto dwanaście tysięcy, nic do tego samochodu nie, nie dołożyła. Yy. No ale te kwestie mamy już, znaczy ten komentarz mamy już z głowy, bo dodał jeszcze jeden. Yy, lepiej zainwestować w coś konkretnego typu nowe auto, a nie inwestować w jeżdżący P R L. No słuchaj, najpierw trzeba mieć pieniądze na, to, na ten nowy samochód. To przede wszystkim trzeba mieć pieniądze na nowy samochód, trzeba mieć pieniądze na jego utrzymanie, czyli nie zakładać na to, że kupisz sobie samochód za trzydzieści tysięcy i ty przez trzy lata do niego nic nie włożysz, bo ty już na wstępie na pewno coś włożysz, bo gdy będzie, gdy kupisz samochód od takiego Janusza na przykład jak ten gość, który napisał, że, yy, że po prostu <laughs> doinwestujesz w samochód, no musisz doinwestować w samochód, bo inaczej yy, są tacy ludzie, na przykład typowy polski Janusz, że oczywiście nie obrażając ludzi o imieniu Janusz, ale ten przysłowiowy polski Janusz kupuje samochód, jeździ nim pięć lat i on ci powie, że on przez pięć lat nic do niego nie dołożył. No to jak ty kupisz od takiej osoby samochód i on przez pięć lat nic nie dołoży do tego samochodu, to ty kurwa później po, po kupnie tego samochodu musisz kurwa zrobić wszystko to, co, to, to czego on nie zrobił. I tego się nie ominie.
Także nie wiem, co kieruje tobą w pisaniu takich komentarzy, ale po prostu no, no nie wiem, napiszcie w komentarzach, bo może zgadzacie się z tym gościem, to co napisał, że lepiej nie inwestować, lepiej kupić nowy samochód, no to yy, co mam zmieniać samochód co roku, bo coś mi się zepsuje, czy muszę doinwestować w stary samochód, to co mam nowy kupywać i zostawiać to jakiemuś przyszłemu nabywcowi, żeby sobie musiał za to wszystko, nie kupi samochód, chce być, chce się cieszyć tym samochodem i on będzie musiał na wstępie w miesiąc włożyć drugie tyle, bo wszystko jest zjebane w tym samochodzie. Gość tutaj napisał, bardziej ogarnięty, to samo co ja w sumie, możecie sobie to przeczytać, ale słuszną uwagę yy, tutaj napisał, że skoro szkoda pieniędzy, lepiej nie inwestować, no to co, mam bez hamulców jeździć? Mam kogoś zabić, czy siebie, czy siebie zabić, czy kogoś innego? No nie rozumiem tego toku myślenia po prostu, tego gościa. Ale każdy ma inny. I cóż, nie, nie będę wchodził w szczegóły. Także po prostu taki luźny vlog, kurde, który, yy, który po prostu tym, tą dyskusją malutką w tym, w społeczności, no po prostu zmusił mnie do nagrania tego, takiego filmiku, no bo po prostu, nie wiem, może coś ze mną jest nie tak, może ja inwestuję na wyrost po prostu i po prostu, nie wiem, na, na zimę, czy na jesień, czy na wiosnę na, za rok sprzedam po prostu komuś zrobiony samochód na tip-top za małe pieniądze, no bo nie wiem, nie wiem jakby co o tym myśleć. W każdym razie ja chcę jeździć samochodem bezpiecznie, chcę, żeby było bezpieczne dla mnie i dla innych użytkowników ruchu. A hamulce to podstawa. Ponadto yy, nie będę kupował jakichś firm z Chin albo coś takiego. Znaczy wszystko jest teraz robione w Chinach, ale po prostu pod inną kontrolą jakości. No nie? Chodzi mi o to, o te słabe jakości zamienniki. Nie będę kupował słabej jakości zamienników po to, żeby za rok czy za półtora robić to samo, znowu zapłacić mechanikowi i znowu kupić jakąś część, tylko po prostu wolę wydać troszkę więcej pieniędzy na to, żeby ta część wytrzymała więcej i dłużej. I żeby po prostu się... No na pewno się będzie to mniej zużywać niż jakiś słabej jakości zamiennik. Także chcę poznać Waszą opinię na ten temat, jakie Wy części kupujecie do samochodów, czy do Waszych samochodów, czy jakieś tanie, czy jakieś droższe. I po prostu jak Wy y, odniesiecie się do tego komentarza, czy też nie chcecie kupować, nie inwestować w samochód, tylko po prostu wyjeździć, wyjeździć, wyrobić z niego co się tylko da na maksa, wyjeździć go, nie wkładając albo wkładając małą ilość pieniędzy, później go sprzedać i mieć problem z głowy, czy jednak inwestujecie w te samochody, robicie yy, tak, żeby one były po prostu zrobione Yy, żeby były sprawne, na bieżąco. Chcę poznać Waszą opinię, piszcie w komentarzach, z chęcią poczytam. Też podpisuję na komentarze, pogadam z Wami. Yy, także yy, na pewno skłoniło mnie ten, yy, ten dzisiejszy vlog też do tego, żebym szybciej się wziął za tę historię napraw przez te cztery lata, jakie zrobiłem. Czy już mam to pospisywane w większości, oczywiście nie spiszę tego wszystkich napraw, bo po prostu ich nie pamiętam, przez te cztery lata zrobiłem sporo i mogę coś pominąć. Na pewno nie będę poda- podawał cen za to, no bo ceny te zmieniały się na przestrzeni lat. Na pewno cztery lata temu było coś tańsze niż teraz, także mogę Wam tak pokrótce powiedzieć, ile przez te cztery lata wydałem na gaz i benzynę, także, bo to mam spisane na bieżąco. Także może jutro uda mi się nagrać to wrzucę na weekend właśnie tę historię napraw, także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.